Cześć, z tej strony Mieszko Służewski, możesz mówić na mnie Manfredi i zapraszam Cię na Brodate Dźwięki. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci 5 zagrywek rytmicznych, 5 riffów akordowych, możesz to nazwać sobie jak chcesz. Jeden z tych riffów mogłeś usłyszeć tutaj na początku tego odcinka, będą jeszcze 4 inne w różnych stylach muzycznych. Zanim jednak zaczniemy, kilka słów wyjaśnienia. W większości odcinków posługuję się tabulaturą. Tutaj jednak zamiast tabów będę używał zapisu taktukowego. Jest to zapis, który powstał tydzień temu w mojej głowie na potrzeby warsztatów, które tutaj na kanale prowadziłem. I ta część z taktukaniem tak się wszystkim spodobała, że zdecydowałem się przygotować osobny odcinek na ten temat. Już mówię, o co chodzi. Będziemy tutaj posługiwali się czterema sylabami. Sylabą ta, sylabą k, sylabą tu i sylabą ku. Sylabę ta i k wymawiamy na wdechu, k, k, a tu i ku na wydechu. Tu, ku. Za pomocą tych sylab artykułując, czy artykulując, chyba artykułując, nie wiem, wymawiając te sylaby, będziemy oddzielać dźwięki od siebie. Na sylabach tu albo ta oddzielamy dźwięki językiem, bo język nam pracuje jak przy zgłosce T. Na sylabach Q czy K oddzielamy te głoski tutaj bardziej gardłem. Dla przykładu znany, lubiany przez wszystkich harmonikarzy pociąg, czyli coś, co każdy harmonijkarz opanowuje w zasadzie na początku swojej harmonijkowej przygody, to jest taka tuku. Dwa wdechy, dwa wydechy i brzmi mniej więcej w ten sposób. Taka tuku, taka tuku, taka tuku, ta. Coś takiego. Oczywiście pociąg jest bardzo prosty, a grając rytmicznie możemy zdziałać tutaj dużo, dużo więcej, więc zacznijmy może pierwszy riff. Pierwszą zagrywkę gramy w dole harmonijki, czyli używamy dwóch akordów. Akordu G-dur, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty kanał na wdechu i akordu C-dur, te same kanały na wydechu. Pierwszy riff składa się z dwóch części i pierwsza część brzmi mniej więcej w ten sposób. Ta, tu, ku, ta, tu, ka, tu, ku. Ta, tu, ku, ta, tu, ka, tu, ku. Czyli coś takiego.
Druga część tego riffu to sekwencja ta, tu, ku, ta, tu, taka, tu, ku, ta, tu, ku, ta, tu, taka, tu, ku. Czyli w jednym miejscu mamy zdwojenie przez takie taka, tu, ku. Wymawiając to bezdźwięcznie, byłoby to coś w tym stylu. Ta, tu, tu, ta, tu, taka, tu, ku, ta, tu, tu, ta, tu, taka, tu, ku. I jak przyłożę sobie harmonijkę do tego, to wyjdzie coś takiego. Ok, połączmy sobie teraz te dwie części w całość i ponieważ jest to ćwiczenie rytmiczne, to spróbujmy zagrać to z metronomem. Ustawiam tutaj tempo 105 uderzeń na minutę i zabrzmi to mniej więcej w ten sposób. Ok, Manfredom na chwilę podziękujemy, lecimy z drugim riffem. Pierwszy riff był w tonacji G, zaczynaliśmy od akordu G, teraz będziemy mieli trochę inaczej, bo będziemy zaczynać od wydechu, czyli od akordu C-dur, a potem będziemy mieli wdech, czyli G-dur. Sekwencja brzmi w ten sposób. Tu, ta, tu, ta, tu, taka, tu, ku, ta, tu, ta, tu, ta, tu, taka, tu, ku, ta, tu, ta, tu, ta, tu, taka, tu, ku, ta. To taki dość charakterystyczny rytm. Z harmonijką zabrzmi w ten sposób. Tu, ta, tu, ta, tu, ta, ka, tu, ku, ta, tu. Spróbujmy teraz to zagrać razem z metronomem. Tempo ustawiam na 95 uderzeń na minutę. Zanim przejdziemy do trzeciej zagrywki, czyli tego riffu, który pojawił się na początku tego odcinka w intro, chciałbym Ci zwrócić uwagę na to, że te wszystkie zagrywki rytmiczne są bardzo proste, ale kluczem do sukcesu jest tutaj wręcz idealny timing. A o tym, jak wyćwiczyć ten timing, jak wyćwiczyć równe granie z metronomem, mówię dużo więcej w moim kursie harmoniki od podstaw. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego filmu. A teraz lecimy z trzecim riffem. Gramy tym razem nie na dole harmonijki, a w środku harmonijki, na kanałach 4, 5, 6 i mamy tutaj dwa akordy. Na wdechu akord d-moll, a na wydechu akord C-dur, czyli Tutaj taka mała dygresja, gdziekolwiek nie dmuchniemy w harmonijkę, w więcej niż 3 dźwięki będziemy mieli akord C-dur, bo harmonijka, oczywiście w harmonijkę w tonacji C. I ten trzeci riff również składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest coś takiego. Taka, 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 ta tuku, tuku, taka, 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 ta tuku, tuku, taka, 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 ta tuku, tuku, taka, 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 ta tuku, tuku. Czyli taki gruwiący hip-hopowy rytm. Z harmonijką zabrzmi to w ten sposób. I druga część to jest prawie to samo, ale znowu stosujemy tu taki patent z zagęszczeniem dźwięków i mamy coś takiego. Taka, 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 taka tuku, tuku, taka, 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 taka tuku, tuku, taka, taka i tak dalej. Z harmonijką zabrzmi to w ten sposób. Spróbujmy teraz połączyć obie części i zagrać to razem z metronomem. Tempo 85 uderzeń na minutę. Ok, tak brzmiał trzeci riff. Lecimy dalej do czwartej zagrywki. Wcześniej było bardziej coś hip-hopowego. Teraz wkraczamy w świat muzyki country, a może muzyki rockowej. W sumie w obu tych gatunkach sprawdzi się ten rytm, a brzmi on trochę podobnie do pociągu, ale jest nieco bardziej rozbudowany. Mamy coś takiego. Taka, tuku, ta, taka, tuku, tuku. Jeszcze raz powoli. Taka, tuku, ta, taka, tuku, tuku, taka, tuku, ta, taka, tuku, tuku. Z harmonijką brzmi to w ten sposób. I w tym przypadku znowu wracamy na dół naszej harmonijki, czyli gramy na kanałach od 1 do 4, akord G-dur na wdechu, akord C-dur na wydechu. Zaczynamy od akordu G-dur i cały riff jest w zasadzie tutaj w tonacji G. Zagrajmy teraz ten riff z metronomem, tempo 90.
I tym oto sposobem dotarliśmy do piątego, ostatniego już riffu. Wracamy do klimatów bardziej funkujących, bardziej grooviących. Będziemy grali na kanale pierwszym oraz na kanałach 4, 5, 6. Zaraz tutaj się wszystko wyjaśni. I ten riff możesz już znać, ponieważ omawiałem go na ostatnich warsztatach. Jeśli byłeś lub byłaś na warsztatach, to daj znać w komentarzu, że warto śledzić Brodate Dźwięki również na Facebooku, bo tam się informacja o warsztatach pojawiła. Warto też zasubskrybować ten kanał, bo będzie więcej filmów takich jak ten. A teraz lecimy z tym piątym riffem. Piąty riff jest najbardziej skomplikowany i składa się aż z czterech części. I dodatkowo pojawi nam się tutaj jeszcze jedna sylaba, a mianowicie trrr. I zróbmy go sobie część po części. Pierwsza część to jest coś takiego. Tu, ta, taka, taka, ta, tuka. Czyli tu, ta, taka, taka, ta, tuka. I teraz uwaga, tu, ka robimy na pierwszym kanale tylko i wyłącznie, a całą resztę gramy na kanale 4, 5, 6. A to jest wdech, U to jest wydech, dokładnie tak samo jak przy wszystkich poprzednich riffach. Pierwsza część brzmi w ten sposób. Jeszcze raz. Nie jesteśmy tutaj w stanie tego zapętlić, ponieważ ten pierwszy dźwięk, ten pierwszy kanał na wydechu jest tak jakby przed całym riffem. Więc z tego musimy przejść płynnie w drugą część, w której mamy ta na pierwszym kanale i potem na kanałach 4, 5, 6. Taka, taka, ta, trr. Taka, taka, ta, trr. I trr robimy na wydechu na kanale 4, 5, 6. I to daje taki charakterystyczny efekt. Brzmi to w ten sposób. Trzecia część jest identyczna jak pierwsza, z tą różnicą, że zabieramy ten pierwszy dźwięk, żeby nam się wszystko zmieściło, czyli mamy. I czwarta część jest powtórzeniem drugiej, czyli znowu. Spróbujmy teraz zagrać to w całości. Włączam tutaj metronom w tempie 95.
To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że podobały Ci się te zagrywki, że opanujesz te wszystkie riffy. Jeszcze raz zachęcam do sprawdzenia kursu harmoniki od podstaw. Podkreślam, jest to kurs od podstaw, a nie kurs samych podstaw, ponieważ omawiamy tam bardzo dużo tematów, od tego, jak wydobywać dźwięk z harmonijki, poprzez teorię muzyki, naukę improwizacji, naukę utworów, zagrywek, ćwiczenie rytmu i wiele, wiele więcej. Jest tam materiału na praktycznie rok nauki gry na instrumencie. Bardzo gorąco zachęcam do sprawdzenia. Tyle w tym odcinku Brodatych Dźwięków, tyle w tym filmie, w tym filmiku na YouTubie. Harmonijki w dłoń, trzymaj się, cześć!